Zapraszam na film Dom w Lipiennikach, budowa systemem gospodarczym.
Siema, witam w kolejnym dniu. Dzisiaj już troszeczkę zdążyłem podziałać, tylko że rano padało, więc wziąłem się za rozszalowywanie w środku. Tyle się udało zrobić do tej pory. No a teraz, póki jest pogoda, korzystając ze słoneczka, lecę do góry podziałać dalej. Jesteśmy już na etapie wieńca. Jedną stronę już mam związaną, zostały jeszcze trzy. No i więc pomalutku idzie robota do przodu. Tu działamy z dostawkami. Przedłużenie prętów. A belki wiążę dlatego u góry, ponieważ w projekcie miałem takie figury, takie trzpienie, słupy, które wychodziły z wieńca dolnego. No i tak zrobiłem. I powiem Wam, że to wcale nie jest tak bardzo źle tutaj to wszystko związać. Pomalutku dajemy radę. Najpierw sobie łapę górę. Tutaj ustawiam tak, żeby się krzyżowały pręty. Cyk do góry. Wiążę cęgami. Bo pazurem nie da się tak za bardzo dociągnąć tego, jak się powinno. I co? I pomalutku do przodu. Ustawione. I można powiedzieć, że jest na swoim miejscu. Jeszcze tylko tutaj poprawić. O.
Daję troszeczkę większy zakład, bo akurat mam takie ścinki 3-metrowe. Nie chce mi się ciąć po prostu reszty pręta. No i tak to wygląda. I teraz jarzemeczka na miejsce i może jakiegoś timelapsa ustawię, zobaczymy.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Zbrojenia już wszystkie mam pokręcone, podkładki poukładane. Zostało tylko zazbroić naroża. Belki mam już przygotowane. O i właśnie chyba gościu jedzie po stemple. Tak więc wracam za chwilę. Dobra, część stempli poszła. I teraz czekamy na następnego klienta. Może się jeszcze ktoś trafi. Zbroimy. Zbroję to standardowo. Nie wiem, czy tak trzeba, czy można mniej. Nakładam 6 elek.
Na zewnątrz. Po jednej, góra, dół. I teraz tak. Wewnętrzny do zewnętrznego i zewnętrzny do wewnętrznego. I z górą to samo. I wiążemy. I trzecie jarzemko. Dobra. O, jeszcze trzy, bo tutaj jedno zostało. Cyk. Następny. Dobra, myślę, że wrócę do Was, jak już skończę wszystko wiązać. Siema. Taka mała aktualizacja. Udało nam się z tatą znowu zgrać. Mamy 3 godzinki pracy za sobą. Wrzucone blaty na wieniec. Na razie z zewnątrz, tyle się udało podziałać. Troszeczkę do środka. Wszystkie blaty już są praktycznie przygotowane. Myślę, że ich wystarczy do środka. Już może mi się jeszcze udaje porozkładać. Wtedy będę wiedział, czy jest ok, czy jeszcze coś trzeba dorobić. Ale powinno, może braknie ze 2 metry bieżące. Tak dodatkowo jeszcze w międzyczasie udało mi się zapłacić już za dachówkę. Będzie antracytowa dachóweczka ceramiczna płaska Kreatona Simpla. Więźba też jest zamówiona już w tartaku. Za 3 tygodnie powinna być gotowa. Tak więc więźba będzie już czekać na ekipę. Ekipa powinna być na początku października. I co więcej, dachówka udało się, że będzie, w sumie to już powinna być na składzie w hurtowni. Tak więc nic, tylko się cieszyć. Jak wszystko dobrze pójdzie, nic się nie stanie, żadna bomba atomowa nie wybuchnie, albo nie wiadomo jaki inny COVID, to w tym roku już będzie stan surowy zamknięty. Przepraszam, otwarty. Tak więc czekajcie na następne wrzutki. Nie wiem, czy to połączę z poprzednimi materiałami, czy zrobię jakiś osobny odcineczek. Tak więc do następnego. Hej.